Dzień dobry, witam Was, zapraszam do rozkładu o miłości do końca roku. Jak to wygląda energetycznie w tej miłości, w tych relacjach przez te najbliższych kilka miesięcy. To taka prognoza będzie, oczywiście, rozkład ogólny, więc jeśli to czujecie, że z Wami rezonuje, to weźcie to, co jest Wasze, jeśli nic, to nic. Co w tej miłości, co w tych relacjach tutaj międzyludzkich, na co karty chcą Ci zwrócić uwagę. Może to być bardzo krótka informacja dotycząca jednej sytuacji, jednej osoby, jednego jakiegoś wydarzenia, cokolwiek, ale coś, na co masz zwrócić uwagę w tym momencie, co warto, abyś wiedział, co tutaj wszechświat chce Ci przekazać. Tą informację, tą wiadomość. Dobrze, no to dobra. Jest tak, gruszka, jabłko, ogórek, to sobie wybierajcie. A ja zacznę od gruszki. Co dla tej grupy, co w tej miłości do końca roku. I co my tu mamy? Ojej! Ależ tu pięknie, ale sypnie spełnieniem jakiegoś marzenia. Idzie człowiek, idzie, no króla masz takiego, ale pięknie, tak jakbyś ty czekała, tutaj się spełnia jakieś marzenie, dosłownie. Jak się komuś śni, taki człowiek do życia, do wszystkiego on jest konkretny, stabilny, inteligentny. No, można go wszędzie ze sobą zabrać. No, to jak tak sobie śniłaś i o nim marzyłaś, to taki ktoś jest, przychodzi i pojawia się w twoim życiu. W tym roku jeszcze. Fajnie jest, bardzo jest fajnie. To jest taka osoba, przy której chcesz zostać, która chce przy tobie zostać, z którą czujesz, że tak płyniesz, tak jest ci błogo, tak spokojnie, tak jakaś taka, nie wiem, nastaje harmonia, takie wyleczenie, spokój, tak jakby obie strony na siebie czekały, obie strony się doczekały, poznały się po prostu. No tak, spełnienie marzeń, no bo marzenia się spełniają. Pamiętaj zawsze, o czym marzysz, bo to się spełnia prędzej czy później. I tutaj marzenie pewnych osób zostaje spełnione o tej osobie. Dobrze, spotkasz taką osobę, pojawia się ona w Twoim życiu, no i wiadomo, to z tym też może być związane jakieś wyzwanie, jakaś taka sytuacja, która będzie wymagała od Was większego zaangażowania, większej pracy, ale co by to nie było, To fajnie jest pokazane tak, że jeśli chcemy, jeśli oboje naprawdę tego chcemy, to możemy to zrobić i zrobimy to i uda nam się. Uda nam się tutaj wykonać pewne działania, nie wiem, bo to też może być jakiś proces zmian, przemian zachodzić w waszych życiach i w tym momencie się spotykacie, kiedy na przykład coś się zadziewa, jesteś zaangażowana albo w nową jakąś pracę, związane ze zmianą życiową, jakiś taki trudniejszy okres, że mam gdzieś doskoczyć, coś zrobić, z czymś się wykazać, czy zmiany w życiu osobistym, no wiesz, taki ambitny czas w Twoim życiu i wymagający Twojego skupienia i wtedy poznajesz tą osobę i być może ten ktoś będzie w podobnej sytuacji i to Was do siebie zbliża, to Was łączy, to powoduje, że znajdujecie swój taki spokój, swój świat, no trafia swój na swojego, możecie być do siebie bardzo podobni. No, nie wizualnie, ale jeśli chodzi o charakter, o osobowość, o oczekiwania, o podejście do życia, o podejście właśnie do relacji, sposób traktowania partnera i tak dalej, o związek, no to tu wiele nas łączy. Dobrze, to jest to, więc marzenie się spełnia. I jeszcze jest takie, jeszcze muszę to powiedzieć, bo niektóre osoby będą miały taki trudny wybór przed Wami, naprawdę trudny, bo możecie mieć na swojej drodze dwóch takich panów. No i co? I jeden jest taki, że tak naprawdę przylgnęłam do niego albo przylgnęłabym i nagle pojawia się kolejny. Też taki, wiecie, tutaj są takie rzeczy się dla tej grupy zadziewają, jakby coś było odgórnego. Jakby ci wszechświat chciał wynagrodzić to, co do tej pory przeżyłaś. I teraz takie przychodzi uleczenie, ukojenie, spełnienie marzenia, takie przytulenie ciebie energetyczne od wszechświata i możesz mieć taki moment, że trudno podjąć decyzję i nie wiem, co zrobić, że przychodzi chwila, że ja się tak od tego nawet odsuwam, bo nie umiem wybrać pomiędzy nimi dwoma. Obaj są wspaniali, obaj naprawdę zasługują na coś pięknego, wartościowego i dla mnie to jest jakieś niemożliwe do zdecydowania tak nagle w danym momencie i możecie mieć taki zamysł, nie wiem, pomysł, aby się po prostu odizolować na chwilę od tego wszystkiego, żeby odejść na boku, gdzieś pobyć sama, odsunąć się od nich, aby odpowiedź przyszła do mnie naturalnie, albo przez jakieś, albo po prostu, żebym ja to sama w sobie poczuła, nie mając kontaktu z nimi, gdzieś się dystansując, albo niech życie to zweryfikuje, niech wydarzą się jakieś takie sytuacje losowe i wtedy będzie taka selekcja naturalna, który z nich ze mną zostanie, z którym mnie tutaj energia połączy. Fajne to jest, no tu naprawdę są takie osoby, na które, nie wiem, warto poczekać, warto dać z siebie bardzo dużo, bo to działa w obie strony. Tu jest coś, na czym można wiele zbudować, znaleźć spokój, szczęście i spełnić swoje marzenie. Po prostu ta grupa ma spełnione marzenie. No dobrze, wystarczy. Jabłuszko, co dla Was? O proszę bardzo, a tutaj porządki. Robimy czystki, sprzątamy do końca roku. Ale się nabałaganiło w moim życiu. Resztę roku to ja będę szła po rozum do głowy. Tak, ta grupa idzie po rozum. Tu nie ma mowy o tym, że od razu spotykasz jakąś, no, wielką miłość, jest cudownie, tak jak w poprzednim czytaniu. Nie, to masz iść po rozum do głowy. To jest dla Ciebie wiadomość. Ten rok jest dla Ciebie przełomowy, bardzo ważny, znaczący, abyś Ty potrafiła zakończyć coś, wlecze się za Tobą, wlecze i to, co się wlecze, albo ktoś się wlecze, to on nagle znowu może przywlec się, znowu się może pojawić w Twoim życiu. Tutaj mogą być jakieś, nie wiem, czy energie karmiczne dotyczące jakiejś relacji, czy takie sytuacje trudne, z którymi ja sobie jeszcze nie poradziłam, jeszcze nie przerobiłam, jeszcze z kimś się nie rozliczyłam, nie rozstałam definitywnie, nie zakończyłam czegoś, nie odpuściłam, nie zostawiłam tego po prostu tak, to teraz będę do końca roku się tym zajmować. Muszę to wysprzątać. Przychodzi koniec. Przychodzi ostateczne zamknięcie pewnego rozdziału, bo albo ty rzeczywiście jakby dorośniesz, dojrzejesz, zmądrzejesz może, albo się czegoś dowiesz po prostu. Ujrzysz coś, dotrze coś do ciebie, umysł taki będziesz miała świeży, oczy otworzysz, bardzo się tutaj otwierają człowiekowi oczy. Może miałaś do tej pory zamknięte, może jeszcze masz. Będą się zdarzały sytuacje, Takie, które mają Cię otrzeźwić, mają Ci pomóc zakończyć etap, który jest dla Ciebie trudny, z którym się męczysz, który trwa od jakiegoś czasu, zakończyć komunikację, zakończyć znajomość, abyś Ty mogła w nowym roku być jakąś taką nową osobą, nowa ja będzie, bo w tym roku kończę tą podróż. Ja jestem tak zmęczona już tym podróżowaniem i ciągle tak podróżuję, podróżuję i tak gdzieś mnie w to samo miejsce gdzieś tam przypływam. Niby staram się obrać jakiś azymut, a za chwilę te prądy życia, one mnie do czegoś nawracają, one gdzieś mi o czymś przypominają, kogoś do mnie zsyłają, kogo ja nie do końca chcę, albo nam się nie lepi, nie układa się. Po prostu ta grupa ma tak, coś, co się nie lepi, nie układa, nie daje nadziei, nie rokuje, męczy, jest takie wysuszone, pozbawione emocji, nie ma wilgoci, nie ma uczuć, nie ma miłości. Jest tylko jakiś już ból, świadomość, racjonalne takie podejście do tego się włącza i puszczamy to, zostawiamy, zakańczamy, odcinamy się. Ale wiesz, bo tobie jaja urosły, ty teraz będziesz umiała to zrobić, bo ty do tej pory gdzieś tam się tak w kółko kręciłaś. Przyjdzie czas, że tak ci nagle pewnego dnia, nie wiem, wstaniesz rano albo w ciągu dnia chodząc, tak dostaniesz takiego strzała w głowie, który ci powie, nie, w ogóle co ja robię, gdzie ja idę, gdzie ja jestem, jak ja wyglądam. Budzisz się i wtedy już jest ta totalnie ostateczna weryfikacja. I to nie musi być wcale do grudnia trwać. To może, nie wiem, może być i we wrześniu, i w sierpniu, i w październiku. To nie ma znaczenia. To w każdej chwili może się stać. W tym roku otrzeźwienie. Dostajesz takie rześkie powietrze, takiego, wiesz, w głowę powiewu, który jest ci bardzo potrzebny. Bo ty dzięki temu będziesz mogła tak się oczyścić, z siebie wyrzucić wszystko to takie brudne, zimne, trudne. I do nowego etapu pójdziesz już taka prościutka, taka wyprostowana, taka pionowa, taka jasna. Będziesz miała w sobie światło. No to nowa nadzieja będzie i nowe życie w tobie. Pozwalasz sobie odrodzić się, twoje nowe narodziny będą tak poprzez te zakończenia, poprzez pożegnanie się. Musisz się z czymś pożegnać, Wszechświat mówi, bo będzie to dla ciebie dobre, bo jak się pożegnasz, jak wreszcie się uporasz z czymś, zakończysz, a niektórzy to na przykład sprawy formalne jakieś, albo rozwodowe, albo jakieś inne związane z byłym partnerem.
Takie jakieś, nie wiem, podziały, czy takie, no wiecie, rozliczenia czy coś, będą zakańczać. I wtedy to już koniec, to już ulży. I ja już jestem taka lekka. No dobra, to jest totalny porządek dla Was. I to się stanie w tym roku. Nie wiadomo w którym momencie, więc w każdej chwili to się może zdarzyć, wiedzcie o tym. I to jest dobra zmiana dla Ciebie, bardzo dobra, bo ona Cię wyniesie z tego, co Cię gdzieś tam trzymało i może to trwało i trwa od jakiegoś czasu już długiego, niejasność, niepewność i zimno. W ogóle to jest etap taki zimny, suchy, a takie rzeczy są niedobre w związkach. Zimno, sucho to po co? Musisz się po prostu pozwolić sobie, dać szansę urodzić na nowo, po to, żebyś ty była tam, gdzie jest mokro, tam, gdzie jest ciepło, tam, gdzie jest jasno. No dobrze, wystarczy. Bardzo ładne to jest i potrzebne. Ogórek. Zobaczymy, co dla ogórka. Co w tej miłości, w tych relacjach do końca roku. A gdzie to pani tak tutaj się przemieszcza? Pani sobie gdzieś płynie, pani jakiś ma pomysł na siebie. Piękny pomysł ma pani i tam, co pani strzela do głowy, żeby gdzieś iść, coś zrobić, nowa wizja, to proszę to robić. Zrób to. Ty masz takiego, to jest przekaz taki dla kobiet, które, no płeć sobie też odwróćcie, no ja bym mówiła dla kobiet, ale to dla takich, które poczuły w sobie jakiś taki silny prąd, że ja jestem taka już zwarta w sobie, skoncentrowana. Jeśli jeszcze nie czujesz, to poczujesz w tym roku, niebawem może być, niebawem, niebawem, do nowego etapu. Jak ja chcę poznać siebie lepiej, głębiej, dać sobie nową szansę, jak ja chcę znaleźć spokój, to takie pogodzenie w sobie ze sobą przede wszystkim. Bardzo dojrzałaś, dojrzejesz, dorastasz, jesteś gotowa na ogromną zmianę, na ogromną przemianę. Zadziewa się wielka przemiana w tobie, królowo. Bo królowa to w pewnym momencie mówi, o nie, już mam dosyć tego, nie będę się tutaj oglądała już, no bo gdzieś jest gdzieś koło ciebie, za tobą drepcze. On drepcze z nóżki na nóżkę, przygląda ci się, taki jest jakiś nieokreślony, nie wiem, taki nie wie sam czego chce, niekonsekwentny. A królowa mówi, ja to dokładnie wiem czego chcę I tam będę zmierzała. I sobie mówi tak, przeczesała włosy, założyła suknię, poprawiła koronę i do przodu. Zostawia człowieka za sobą, niezdecydowanego, takiego niedojrzałego, nieświadomego, który nieodpowiedzialnie ją traktuje albo zachował się tak wobec niej. No on jest malutki przy tobie. Tak, królowo, idziesz tam, płyniesz tam, idź tam, ponieważ tam, gdzie ty zdecydowałaś dojść, to jaką ty teraz masz wizję siebie samej, swojego królewskiego życia, swojej energii, swojej codzienności, tam będzie ci dobrze, tam właśnie to znajdziesz. Tam, gdzie podążasz, gdzie będziesz miała pomysł, gdzie będziesz czuła, że tam cię niesie, idź gdzieś tam, gdzie cię niesie, po prostu idź z tym prądem, bo coś cię poniesie. I to nie jest takie wygodne, że od razu będzie mi tak leciało jak z płatka. Nie. Ty jak poprawisz tą koronę, jak tą suknię włożysz, to choćby nie wiem ile było przeszkód po drodze i nie wiem jakie były tutaj trudności, bo ty będziesz się przedzierała przez takie krzaczory życia, przez taki ciemny zaułek i to jest to, że nie odpuścisz. I to jest piękne, bo ty dojdziesz tam, dopłyniesz, osiągniesz swój cel, będziesz szczęśliwa. Zrobiłaś to, zrobisz to, zrobisz to, oj, zrobisz to, zobaczysz, jakie ty będziesz miała skrzydła, jaką ty będziesz miała energię do życia. Będziesz po prostu tańczyć sama ze sobą. Nowa suknia znowu, no proszę, no bo ta jest teraz dopasowana do nowego etapu, do tego nowego życia, w które wchodzisz. Błogostan, szczęście, obfitość. Wiesz, ty jesteś na to gotowa. Ty to zrozumiesz w pewnej chwili, pewnego dnia, tak szeroko, szeroko rączki rozłożysz i tak będziesz gotowa na przyjmowanie tej obfitości, którą sama sobie fundujesz i sama z tą swoją wielką odwagą, z tymi twoimi jajami, z tym wszystkim, co masz, popłyniesz, pójdziesz, to weźmiesz, dostaniesz to. A tam to uważaj, żebyś się nie zachłysnęła nowościami, bo ty jesteś tak nafaszerowana światłem, jasnością, pozytywną wibracją, że wszystko będzie do ciebie lgnąć, wszyscy będą na ciebie zwracać uwagę, wszyscy chcieliby się do ciebie przykleić, bo ty fajna jesteś. Ale uważaj na to, będziesz uważała, bo ty już jesteś doświadczona, mądra. No, królowa to już wie dokładnie, czego chce i ona już tak nie pozwoli się tutaj wszystkim do siebie przylepiać. No, bo ona będzie wiedziała dobrze, co ma ze sobą robić. I tam dojdziesz do takiego momentu, tak może tak pewnego dnia się to wszystko stać, tak nagle cię oświeci, oprzytomni, trzask taki w głowę i wychodzisz. Ale wiecie, co jest piękne? Że ty masz pałeczkę w rękach. Ty sobie tutaj wszystko tą pałeczką sama zrobisz, sama sobie wykreujesz, sama sobie wyczarujesz swoje cudne życie. Lepszy czas, zmiana. Chodzi o to, że masz zmianę.
Naprawdę, taką macie energię. No i co ja mam powiedzieć? Gratuluję Wam i tylko tego sobie tutaj nie zapominajcie o tym. O, chodzi o to, żeby w to wierzyć, bo Twoja wiara to podstawa do tego, abyś tam doszła. Dojdziesz na pewno, tylko nie odpuszczaj, bo tutaj jest to Twoje mocne takie skoncentrowanie się, ta determinacja i to wygrywa. Ty wygrywasz po prostu ze wszystkim, ze wszystkimi. Idziesz po swoje zwycięstwo, po nową siebie. Ależ to ładne. Bardzo się rozgadałam, ale to taka fajna zmiana w życiu, tak jakbyś ty po prostu wreszcie była taka nowa, taka odświeżona, taka zrewitalizowana. A to tylko kilka decyzji takich konkretnych, właściwych i one takie cuda w życiu, cuda, po prostu macie w życiu cuda. Dzięki sobie na własne życzenie, no i to wszystko sobie podziękuj za te cuda, które się będą działy w Twoim życiu w tym roku jeszcze. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia.